Cześć, nieco opóźnione, ale jest 311 odcinek Futsalu w Krakowie. Mamy czwartą kolejkę Dywizji B za sobą i zobaczmy, co się w niej działo. Na początek mieliśmy mecz, który był powtórką meczu 1/16 finału Pucharu Ligi pomiędzy 16 Batalionem a OSP Rzeszotary, czyli derby służb mundurowych. O ile strażaków można tak nazwać. W każdym razie zdecydowanymi faworytami to byli gracze batalionu. Rozpoczęło się od bramki Kurka w drugiej minucie, ale strażacy mieli szansę na remis po akcji Poznańskiego. Poszła z tego kontra. Jeszcze raz, pierwszy raz dopiero w tym meczu próbował Stróżyk, ale nie dał rady. Potem akcję graczy 16 Batalionu Powietrzno-Desantowego zamykał potężnym strzałem Socha, ale bramka w dalszym ciągu nie padła. Padła natomiast w minucie piątej, kiedy to huknął z pierwszej piłki Kurek i mieliśmy 2-0. Żołnierze byli cały czas w natarciu i wykorzystywali to, że OSP Rzeszotary wychodziło bardzo, bardzo głęboko. Wysoko, <laughs> przepraszam. Tutaj chyba szansa była Rojka. A w minucie 10 mamy podwyższenie wyniku. Ostrego kąta uderzył Stróżyk. Generalnie mam wrażenie, że lepiej się batalionowi grało w ataku pozycyjnym niż z kontry. Choć i z kontry sobie dobrze radzili, tak jak tutaj Stróżyk, który podwyższył na 4-0. Po kolejnej minucie mamy następną kontrę i tym razem papież od rywala uderza tą piłkę. Jest 5-0, a pierwsza połowa kończy się wynikiem 6-1. Mamy jeszcze po golu z obydwu stron tutaj bramka numer 3 Kurka, a jeszcze przed przerwą strażacy z Rzeszotar wpisali się na listę strzelców, mianowicie instynktem wykazał się Piotr Chobot. Przepraszam, to nie 6-1, bo pierwsze połowie było 7-1, bowiem jeszcze tuż przed przerwą bardzo ładnie z powietrza uderzył Stróżyk i właśnie to takim wynikiem kończy się pierwsza odsłona tego spotkania. W drugiej już nie mieliśmy tylu goli, choć rozpoczęło się od rzutu karnego dla 16 Batalionu. I Artur Częstochowski, który ostatnio w Pucharze Ligi znakomicie spisał się przy karnych, okazuje się, że ma do tego smykałkę i podwyższa na 8-1. Gracze batalionu umiejętnie Przepraszam, to była znakomita sytuacja Rzeszotar, piłka trafiła w poprzeczkę, a potem gracze batalionu umiejętnie dochodzili do kolejnych sytuacji. Przed chwilą Kurek, teraz mamy uderzenie papieża, ale znakomicie bronił Łyda, mimo że tych bramek trochę już miał w sieci. Tutaj następne mocne uderzenie Juszczaka nad poprzeczką, a potem w 34 minucie, przepraszam, Stróżyk trafia po raz czwarty. Graczom Rzeszotar, mam wrażenie, brakowało trochę szczęścia, bowiem o ile pod bramką swoją jeszcze, że tak powiem, by zdarzało, no to szczęście było, to z drugą stroną już niekoniecznie, a rywale byli bezlitośni. Tutaj bramka Kurka numer 4, a potem właśnie ten brak szczęścia, kiedy to próbował Ostafin dwukrotnie, ale nie dał rady Częstochowskiemu i mecz zakończyła bramka Rojka, który dobił uderzenie, zdaje się, Stróżyka. 16 Batalion Powietrzno-Desantowy OSP Rzeszotary aż 11-1. Kolejnym meczem był też mecz, który nie miał jakiejś wielkiej historii, mianowicie mowa tutaj o pojedynku DZP Rosomak z Nowym Ładem. Niestety była to druga bardzo dotkliwa porażka z rzędu Rosomaka. No i zobaczmy, jak do niej doszło. Rozpoczęło się już w trzeciej minucie, kiedy to niekryty Jędrysiak otworzył wynik tego spotkania. Wydaje mi się, że największym problemem Rosomaka były właśnie błędy w kryciu. Potem mieliśmy dobrą akcję gospodarzy. Budziński przetestował czujność Gibasa, ale w odpowiedzi gracze Nowego Ładu stwarzali sobie kolejne dobre sytuacje. Tutaj pięknie wypatrzył Jędrysiaka Szczepan, ale ten nie dał rady i to Szczepan musiał chwilę później wziąć sytuację we własne nogi i strzelił przepiękną bramkę. Jak od linijki piłka wpada pod ladę, jest 2-0, a gracze Nowego Ładu zaczynali się rozpędzać. Odbiór Huberta Bujasa, który schodzi na prawą nogę i uderza przy słupku. Po chwili mamy kolejne trafienie. Nowy Ład bardzo wysoko presował rywala. Jędrysiak popisał się odbiorem i jest 4-0, a potem błysnął umiejętnościami Wiktor Kapuścik, chociaż tutaj jeszcze widzimy sytuację Jędrysiaka, który trafił w słupek. No a teraz popatrzmy na ten popis Kapuścika. Przebitkę wygrywa Jędrysiak, podanie właśnie do Kapuścika, bardzo ładne trafienie. Piłka odbija się od słupka i jest 5-0. No ale Kapuścik... A dobra, to za chwilę do Kapuścika, tutaj jest sytuacja Karpiarza. A Kapuścik był w gazie.
bowiem w 11 minucie tym strzałem z dystansu podwyższa na 6-0. A w minucie 12 Wiktor Kapuścik ma już hat-trick, a gracze Nowego Ładu prowadzą 7-0. Gracze DZP Rosomak stwarzali sobie również sytuację. Tutaj widzimy akcję, po której przed szansą stanął Piotr Furmanek, ale nie trafił w tej sytuacji w bramkę. W odpowiedzi mamy akcję pomarańczowych, Pytlakowski, ale broni znakomicie Zając w tej sytuacji. Kolejna akcja Nowego Ładu. Bujas idzie środkiem, podanie do Szczepana. Piłka trafia tylko w słupek, a w minucie 18 mamy kolejnego gola, teraz z bramką Jędrysiak, nie Kitliński. Potem jeszcze dwa gole. Bramka Jędrysiaka. I pierwszą połowę zamyka drugi gol Grzegorza Szczepana. 10-0 po pierwszej połowie. No i nie wyglądało to zbyt ciekawie dla DZP Rosomak, zwłaszcza że druga połowa rozpoczęła się od bramki Krzysztofa Pytlakowskiego w minucie 21, ale jeszcze w tej samej minucie w końcu gola strzelili gracze Rosomaka. Bardzo sprytnie zachował się Piotr Furmanek, który pokonał Pawła Gibasa, z którym niegdyś grał w jednej drużynie. Było 11-1. No ale już po chwili Pytlakowski strzela swoją drugą bramkę i jest 12-1. Pytlakowski po chwili miał również swoją szansę na hat-tricka, ale Zając znakomicie się zachował w tej sytuacji i bramki nie było. Potem sytuacja Klimka, broni Gibas, idzie z tego kontra i kolejna sytuacja, w której Pytlakowski walczył o hat-tricka, ale i tym razem to się po prostu nie udało. Również hat-tricka szukał Grzegorz Szczepan, ale i jemu nie pykło, a z kolei strzał Jędrysiaka był nad poprzeczką. W minucie 28 drugie trafienie graczy DZP Rosomak. Bardzo przytomnie zachował się Budziński i pokonał Gibasa i wówczas odpowiedział Hubert Bujas, który ładnym uderzeniem z lewej nogi strzela gola numer 13 dla swojej drużyny, ale Rosomaki po chwili strzelają swoją trzecią bramkę. Klimek tuż obok interweniującego bramkarza 13-3. W końcówce jeszcze 3 gole dla Nowego Ładu. Tutaj mamy bramkę Huberta Bujasa, który zalicza hat-trick. Po chwili Kolejne trafienie Bujasa, a w ostatniej akcji meczu do 4 bramek i 4 asyst Jędrysiak dokłada, przepraszam, do 3 bramek i 5 asyst czwartego gola dokłada właśnie Mateusz Jędrysiak i mecz ten kończy się wynikiem 16-3. Druga bardzo bolesna porażka DZP Rosomak. W kolejnym meczu dywizji B NH podejmowała rezerwy ukraińskiego Legionu i wiadomym tutaj było, że walka będzie zażarta. Lepsze sytuacje sobie w pierwszej połowie stwarzali gracze Zębatek. Widzimy tutaj uderzenie Hawry, ale broni Tatarczenko. Potem kolejna akcja graczy Enchy. Piłka zostaje podana do Dawida Gwoździa, który uderza piętką, ale minimalnie niecelnie. I następny atak gospodarzy tego spotkania ładnie uderza z prawej strony Hawro, ale i tym razem Tatarczenko na posterunku. W odpowiedzi mamy strzał z dystansu Krawca. Dobitka Onipki była niecelna, a wynik zostaje otwarty w 13 minucie. Bardzo niefrasobliwe krycie i Władysław Onipko otwiera wynik tego spotkania, a jeszcze pierwsza połowa mogła się zakończyć dużo lepiej dla graczy Ukraińskiego Legionu II, bowiem mamy piąty faul. Do piłki podchodzi strzelec pierwszego gola, czyli Władysław Onipko, ale nie trafia w bramkę i mści się to błyskawicznie, mści się to w drugiej połowie, kiedy to NH strzela 2 gole w minutę, Światłoń do Dawida Gwoździa, który z ostrego kąta ładuje piłkę do bramki. A chwileczkę później mamy fenomenalną kontrę Enchy, odbiór Hawry, który rozgrywa piłkę z Dawidem Gwoździem, a ten ładuje ją do bramki mimo wielkiego poświęcenia graczy ukraińskiego Legionu 2. Gracze Enchy złapali wiatr w żagle, tutaj szansa na uderzenie Bielacha, ale minimalnie niecelnie, a w minucie 27 kontra graczy Enchy i Jacek Stawiarski podwyższa na 3-1. Gracze ukraińskiego Legionu 2 musieli już ryzykować i owszem, stworzyli sobie kilka bardzo dogodnych sytuacji. Tutaj widzimy uderzenie Zakarowa. A w minucie 36 mamy bramkę Marczuka. Jednakże NH w końcówce zwolniła tempo, sama stworzyła sobie bardzo dobrą sytuację. Tutaj właśnie to uderzenie Jacka Stawiarskiego I ostatecznie dowiozła zwycięstwo do końca i wygrała z ukraińskim Legionem 2, 3-2. Kolejnym meczem, który był rozgrywany i który miał być transmitowany na żywo, był pojedynek WKS-u Futsal Team z Lajkonikami. Niestety choroby sprawiły, że nie mogliśmy tego Wam pokazać, więc będziecie musieli wysłuchać mojej czerstwej relacji z tego meczu. Mianowicie wydawało się, że będziemy mieli tutaj bardzo wyrównane spotkanie. Obydwie drużyny lubią grać, bym powiedział, bardzo ofensywny futsal. No ale początek to naprawdę srogi knockdown w wykonaniu Lajkoników. Bramki Franczyka, Marczaka, którego bardzo dawno nie widzieliśmy na lidze. I mam nadzieję, że będziemy go oglądali ponownie co tydzień. Oraz Czepca sprawił, że w 8 minucie było 0-3. I takim też wynikiem zakończyła się pierwsza połowa. W drugiej połowie gracze Lajkoników kontrolowali cały czas sytuację. Mimo że gola strzelił Gniadek, no to później mamy dwie bramki Bielawskiego, Śmigacza oraz Marczaka. I w minucie 31 jest już 7-1 dla Lajkoników. Końcówka to już wymiana ciosów. W efekcie mamy bramki Gniadka, Rajczyka i Magiery dla WKS Futsal Team oraz Śmigacza, Pasicha oraz Franczyka dla Lajkoników. I Lajkoniki ostatecznie, może nie niespodziewanie, jeżeli chodzi o samo rozstrzygnięcie, ale niespodziewanie, jeżeli chodzi przynajmniej jak dla mnie o rozmiary, wygrywają z WKS-em Futsal Team aż 10-4. W kolejnym spotkaniu Laga Bonito mierzyła się z Dragonami, czyli oznaczało to, że mamy spotkanie spadkowiczów z dywizji A. Obydwie drużyny grały znakomicie w obronie i sytuacji w tym meczu nie było zbyt wielu, ale jedną z nich miał Maciej Filipowski, który nie dał rady tutaj Rafałowi Drużyńskiemu. Potem kolejna sytuacja po przejęciu piłki przez Mateusza Przesura, ale jego uderzenie również łapie Drużyński. W odpowiedzi mamy akcję, po której Filip Czosnyka kręci ruletą, ale Tomek Płatek broni to uderzenie, a w minucie 16 mamy bramkę odbiór Mateusza Nowaka, drugie podanie do Rafała Rogórza, a ten przy słupku otwiera wynik tego spotkania i gracze Lagi muszą walczyć o wyrównanie. Klich podaje do Bartyzela, ale jego uderzenie niecelne. Jeszcze w pierwszej połowie swoją szansę również miał Przemysław Lenart, ale broni Drużyński. Gracze Dragonów stwarzali sobie raz po raz sytuację, tutaj uderzenie Przesura. A już w drugiej połowie mamy akcję Lagi Bonito.
po której to Czosnyka nie uderzył celnie. W minucie 27 gracze aptekarze podwyższają prowadzenie. Piękna asysta Maćka Filipowskiego i przytomne uderzenie Ślusarczyka przy słupku, jest 0-2. Gracze Lagi wycofują bramkarza, a grają z wycofanym bramkarzem naprawdę świetnie. Na uderzenie lewą nogą decyduje się Jan Klich i robi się 2-1, a po chwili może być już remis. Kolejna akcja z wycofanym bramkarzem, ponownie piłka zagrana do Jana Klicha, ale uderzenie obronione przez Tomka Płatka. Potem kolejna dobra akcja Lagi Bonito. Tym razem przed szansą był Bartyzel, ale uderzenie minimalnie niecelne, a w 37 minucie mamy ustalenie wyniku tego spotkania. Mateusz Przesur zagrywa taką sytuacyjną piłkę do Maćka Filipowskiego i w spotkaniu Beniaminków, którzy być może są na drodze, by powrócić do dywizji A, Dragony ogrywają Lagę Bonito 3-1. Kolejnym meczem był mecz rezerw Enchy z Nowohuckim Klubem Sportowym i to był mecz dla koneserów, jeżeli chodzi o akcje ofensywne, ale zdecydowanie mógł się podobać, jeżeli chodzi o obronę, bowiem obie drużyny naprawdę prowadziły skuteczną grę w defensywie. Co prawda początek tego nie zwiastował, bowiem już w 17 sekundzie wynik otworzył Michał Ogorzałek, który dobijał strzał Ludwiga, a po następnej minucie wyrównał Jan Jachymczak, ale potem oglądaliśmy naprawdę bardzo mocno skupioną na obronie grę, a przede wszystkim znakomitą formę bramkarzy obydwu drużyn, Dawida Ochmana grającego w rezerwach Enchy oraz Łukasza Soi z Nowohuckiego Klubu Sportowego. Dopiero w 28 minucie rezerwom Enchy udało wrócić się na prowadzenie po strzale Ludwiga, ale w 37 minucie po zagraniu Jana Jachymczaka bardzo przytomnie zachował się Maksymilian Stasiowski i mieliśmy remis. W końcówce jeszcze NH mogła, bo nawet i powinna wrócić na prowadzenie, bowiem miała dwa przedłużone rzuty karne. Z pierwszego chybił Michał Ogorzałek, a potem popisał się Łukasz Soja, który najpierw obronił przedłużacz wykonywany przez Warszyckiego, a potem dobitkę Warszyckiego i tym samym uratował punkt swojej drużynie. NH2 Nowohucki Klub Sportowy 2-2. Mecz, który zamykał tą kolejkę, to pojedynek Hattricka z Galactik Futsal. Pojedynek dwóch drużyn, które w tym sezonie jeszcze nie zdobyły punktu. Rozpoczął się zdecydowanie lepiej dla Galaktików, którzy za sprawą Kacpra Korczaka objęli prowadzenie w minucie szóstej i gracze Galactik Futsal mogli to prowadzenie podwoić, bowiem po tym odbiorze przed szansą stanął Kamil Gołębiewski, ale Michał Gajoch spisał się na medal.
W minucie 11 mamy remis, kiedy to Makuła zagrywa piłkę do Cypriana Turka, to mu nie pozostaje nic innego jak skierować piłkę do siatki. W minucie 14 bardzo ładnie zachował się Artur Król, który oszukał trzech graczy rywali i precyzyjnym strzałem lewą nogą daje ponowne prowadzenie swojej drużynie, a Hattrick dąży do ponownego remisu, kiedy to odbierają piłkę gracze w białych koszulkach, Fischer do Makuły, ale znakomicie wracający po kontuzji Jakub Bieńczycki spisuje się na bramce. Potem jeszcze w pierwszej połowie kolejna bardzo dobra sytuacja, zagranie do Siwka, no i tym razem też Bieńczycki górą, naprawdę cieszy znakomita forma tego bramkarza, który, jak mówiłem, no, miał bardzo długą przerwę z powodu kontuzji. W drugiej połowie rozbrykał się Korczak, który w tych oto okolicznościach przyrody strzela swoją drugą bramkę, a już po chwili Kacper Korczak ma hat-tricka, uderza z rzutu wolnego Król, a piłkę dobija, no przedłuża, ciężko, dobra, wprowadza do siatki Kacper Korczak i ma hat-tricka. Ich to hat-trick teraz musi cisnąć, szansę ma Cyprian Turek, ale nie trafia w bramkę. W odpowiedzi Galaktiki mogą strzelić bramkę numer 5, Gajda przed szansą, ale trafia wprost w nogi Gajocha. Cały czas bardzo aktywny był Cyprian Turek, który po chwili miał kolejną sytuację, zejście na prawą, ale Bieńczycki naprawdę szapoba, znakomity, znakomity mecz. Jeżeli on tak broni od razu po kontuzji, to co będzie potem? Potem sytuacja Siwka, tym razem wyręczył Bieńczyckiego Król, a potem Salwiński, który bronił w poprzednich meczach w Galaktykach, przetestował czujność Gajocha. Swoją szansę miał również Janusz Rybski, ale naprawdę fenomenalnie bronił Bieńczycki. No i nie ma takiego meczu hat-tricka, w którym przed szansą na strzelenie gola nie stanąłby Radosław Makuła, który w tej sytuacji no nie powinien strzelać po ziemi, a to jeszcze Bieńczyckiemu pomógł Capała i gola nie mieliśmy. I w minucie 33 mamy wreszcie kolejną bramkę z golem Gołębiewski, który wykorzystuje, Gołębiowski, przepraszam, który wykorzystuje podanie Gajdy. A w minucie 36 czwartego gola strzela Kacper Korczak, wydaje się po meczu, ale dopiero wówczas hat-trick niczym maluch potrzebował dosyć 36 minut, by wrzucić piąty bieg i wrzuca go właśnie w tym momencie. Strzał Turka, dobitka Filipka i mamy 2-6, a to nie koniec strzeleckich popisów hat-tricka, bowiem końcówka należała do nich. Wygrana przebitka przez Siwka, uderzenie przy słupku jest 3-6.
I jeszcze w samysieńkiej końcówce mamy kolejne trafienie hat-tricka z drugą bramką Marcin Siwek i ostatecznie hat-trick mimo fantastycznej końcówki ulega Galactik Futsal 4-6, którzy zdobywają pierwsze punkty w tym sezonie. No i przejdźmy do podsumowania kolejki. Rozpocznijmy proszę od piątki kolejki. Mamy tutaj czterech debiutantów, jednego gracza po raz drugi i tym graczem, który jest po raz drugi piątej kolejki, jest Maciek Filipowski z Dragonów, który też zostaje graczem kolejki, ale to jest taka, bym powiedział, zespołowa nagroda dla Dragonów, którzy znakomicie się prezentują po spadku na drugi front, a mecz z Lagą Bonito może się potem okazać kluczowy w kontekście walki o awans. Jeżeli chodzi o pozostałych graczy piątej kolejki, mamy tutaj Dawida Gwoździa z Enchy, Michała Pasicha z Lajkoników, Kacpra Korczaka z Galactik Futsal i na bramce mamy Łukasza Soję, zawodnika Nowohuckiego Klubu Sportowego. Jeszcze raz, jak wyglądały wyniki w czwartej serii spotkań. 16 Batalion OSP Rzeszotary 11-1, DZP Rosomak ulega Nowemu Ładowi 3-16, NH Ukraiński Legion 2 3-2, WKS Futsal Team ulega Lajkonikom 4-10, rezerwy NH dzielą się punktami z Nowohuckim Klubem Sportowym, a Laga Bonito ulega Dragonom 1-3. W ostatnim spotkaniu drużyn bez punktów Hattrick przegrywa z Galactik Futsal 4-6. Sytuacja w tabeli przedstawia się następująco. Mamy dwie drużyny z kompletem punktów. Mowa tutaj o Dragonach i Nowym Ładzie. A trzecią drużyną, która jest niepokonana w tym sezonie, są zajmujące w tym momencie trzecią pozycję Lajkoniki, które mają 10 punktów. Za ich plecami na miejscu czwartym 16 Batalion, który zgromadził 9 punktów, a na miejscu piątym i szóstym drużyny, które w tej kolejce przegrały po raz pierwszy, czyli WKS Futsal Team i rezerwy ukraińskiego Legionu. Mamy dwie drużyny, które mają w tym momencie po 6 punktów. Mowa tutaj o Ladze Bonito oraz Zębatkach. Druga drużyna Zębatek na miejscu dziewiątym z 5 punktami, potem 4 punkty ma Nowohucki Klub Sportowy. Na miejscu 11 Galactik Futsal, który ma 3 oczka, a w dalszym ciągu bez punktów Hattrick, OSP Rzeszotary oraz DZP Rosomak. Co zobaczymy w nadchodzącej serii spotkań? Rozpoczniemy od turbo ciekawego spotkania pomiędzy 16 Batalionem a Lajkonikami. Przepraszam, Nowym Ładem. Nowy Ład z kompletem zwycięstw, 16 Batalion. Mimo że tego kompletu nie ma, naprawdę gra świetny futsal i tutaj na pewno emocji i bramek nie zabraknie. Potem mecz hat-tricków z Lajkonikami, czyli swoiste derby, bowiem w zasadzie <laughs> prawie chyba wszyscy gracze Lajkoników grali kiedyś w hat-tricku i mimo tak dużej różnicy, jeżeli chodzi o pozycję w tabeli, to hat-trick tanio skóry nie przyda. Przypomnijmy, że w poprzednim sezonie również napsuł sporo krwi Lajkonikom, remisując z nimi.
W spotkaniach środowych rozpoczniemy od starcia pierwszej drużyny Enchy z Nowohuckim Klubem Sportowym, który będzie miał okazję tydzień po tygodniu przetestować obydwie drużyny zębatek. Następnie Ukraiński Legion będzie próbował wrócić na zwycięskie tory w meczu z Galactik Futsal. Te drużyny mierzyły się już w Pucharze Ligi, wówczas mecz zakończył się 5-5, a Ukraiński Legion wrócił z długiej podróży, bo przegrywał już 1-5. Ostatecznie w karnych wygrali Galactik Futsal. O 20:45 mecz, który będzie transmitowany na żywo na kanale naszej ligi, czyli rezerwy Enchy z OSP Rzeszotary. Rezerwy Enchy radzą sobie bardzo przyzwoicie, 5 punktów w 4 spotkaniach, a Strażacy będą szukać dopiero pierwszych zdobyczy. Tutaj będzie też na pewno bardzo ciekawie. Kolejny ciężki mecz DZP Rosomak, które będzie walczyć ze Spadkowiczem z Dywizji A z Lagą Bonito, a drugi ze Spadkowiczów współlider, czyli Dragony, będą podejmować WKS Futsal Team. I tutaj też jestem bardzo ciekaw rozstrzygnięć tego spotkania, rozstrzygnięć w tym spotkaniu, bowiem jeszcze trzeba przyznać, że gracze WKS-u Futsal Team pozostają w dobrej komitywie z Dragonami i wręcz bardzo często bywają na ich treningach. Na pewno tutaj będzie bardzo, bardzo ciekawie. W klasyfikacjach indywidualnych sprawa wygląda następująco. Mamy dwóch współliderów strzelców, Mateusz Jędrysiak z Nowego Ładu, nie współliderów, tylko dwóch pierwszych zawodników z tego samego klubu, mianowicie z Nowego Ładu Mateusz Jędrysiak ma 12 goli, Grzegorz Szczepan 9. Po 8 trafień do tej pory zaliczyli Wojciech Ślusarczyk z Dragonów oraz Jakub Stróżyk 16 Batalionu. Po 7 goli ma Maciej Filipowski, również aptekarz, i Kacper Korczak z Galactik Futsal, a po 6 trafień mają w tym momencie Paweł Gniadek z WKS-u oraz król strzelców poprzedniej edycji, czyli Hubert Bujas. W klasyfikacji asystentów nieco większy ścisk, ale też prowadzą gracze Nowego Ładu. Mateusz Jędrysiak 8 asyst, Grzegorz Szczepan 7 asyst, a dopiero za nimi Michał Pasich z Lajkoników, który ma asyst 6. Po 5 asyst do tej pory zgromadziło dwóch graczy WKS-u, czyli Adrian Buczkowski oraz Jakub Zima, oraz Hubert Bujas z Nowego Ładu oraz Jakub Stróżyk 16 Batalionu. W klasyfikacji kanadyjskiej chyba to nikogo nie dziwi, czy to również prowadzą dwaj gracze Nowego Ładu. Mateusz Jędrysiak ma już 20 punktów kanadyjskich, Grzegorz Szczepan <laughs> ma ich 16. Na najniższym stopniu podium w tym momencie Jakub Stróżyk 16 Batalionu, który ma 13 punktów. Po 11 punktów w tym momencie zgromadził Maciej Filipowski z Dragonów, Hubert Buja z Nowego Ładu oraz Michał Pasich z Lajkoników. A po 10 punktów kanadyjskich mają Wojciech Ślusarczyk, drugi z Aptekarzy, oraz Kacper Korczak z Galactik Futsal. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Widzimy się na hali, widzimy się w kolejnych magazynach oraz serdecznie zapraszam Was na transmisję meczu w środę o 20:45 pomiędzy Enchą 2 a Ochotniczą Strażą Pożarną Rzeszotary. Jeszcze raz dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Cześć!